Cześć robaczki! Dzisiaj bardzo wyjątkowy film, dlatego że 4 listopada jest premiera mojej książki. I od kiedy w ogóle miałam pomysł, żeby ją zrobić, czyli 1,5 roku temu, już się wtedy zastanawiałam, co wam powiem, jak ją już zrobię i nadal nie wiem, i nagrywam ten film i nie wiem, ale napisałam sobie kilka rzeczy na kartce. Ej, spadło mi, dobra, to muszę podnieść za chwilę. Odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania odnośnie książki i spotkań autorskich, które za chwilę się zaczną, na które serdecznie Was zapraszam, bo nie ma piękniejszego sposobu na docenienie mojej pracy, jak właśnie Wasza obecność. Taka prawdziwa, na żywo. To jest najwięcej, to jest najpiękniejsza rzecz. Dlatego też strasznie mi zależało na jak największej ilości tych spotkań. I to jest podobno dużo, tak mówią w wydawnictwie i w ogóle, bo się nie znam, bo to dopiero pierwsza książka, dopiero pierwsza. A, no właśnie. Ale przede wszystkim na początku chcę Wam opowiedzieć co, jak, dla kogo, dlaczego i co w tym takiego wyjątkowego. To zaczynajmy. Przede wszystkim jak się zrodził taki pomysł? Pomysł zrodził się dlatego, że bardzo często mówicie mi bardzo często pytacie mnie o filmy, o rzeczy, o porady, które cały czas, które jakby krążą, które są i tak dalej. To wszystko na YouTubie jest bardzo rozproszone. Mimo że ja staram się to tak super posegregować, bo mam i playlisty i w ogóle staram się, żeby było jak najwięcej logiki we wszystkim, co robię, mówię i w ogóle, wiecie, znacie mnie. To i tak ciężko jest Wam to znaleźć. To jest takie rozproszone w ogóle. Książka jest idealnym sposobem na złożenie wszystkiego do kupy, na usystematyzowanie. Moim zdaniem jest idealną formą też nauki dla osób, które zaczynają. I uważam, że ten podręcznik jest świetny dla osób początkujących i średnio zaawansowanych, które chcą jakby swoją technikę udoskonalić i czują, że mają gdzieś tam jakieś braki właśnie jeśli chodzi o malowanie, nawet o jakieś pojedyncze działy. Na przykład dobrze czują się w oczach, ale nie za bardzo w twarzy. No, wiecie, o co chodzi. No, dokładnie. Także książka idzie przez wszystkie kroki makijażu od samego początku do samego końca. I co ją wyróżnia? Co wyróżnia ten podręcznik od innych podobnych na półce? Przede wszystkim to, że jest przepiękny. Wbrew pozorom nie każda <laughs> książka, to jest coś, to śmiesznie brzmi, ale ja straszną wagę kładłam przez cały czas, przez cały proces jej tworzenia, nawet decydując się na konkretne wydawnictwo i tak dalej, jakby już od samego początku tego procesu i też fotografa, i pozdrawiam Adriana, jest cudowny. I to dla mnie jest niesamowicie ważne, jak będzie wyglądać moja książka, bo ja wiem, jaką treścią chciałam ją zapełnić, to wiedziałam, to jakby na mojej głowie, ale wiedziałam, że chcę odpowiednich ludzi do współpracy, żeby móc stworzyć coś też pięknego i nie tylko właśnie pełnego Wartościowej treści, ale też takiego, które się przyjemnie ogląda, dlatego że ja przywiązuję niesamowitą wagę do takich rzeczy i dla mnie każdy detal gra rolę i ja spełniłam, jakby ja zrobiłam wszystko, żeby móc decydować o każdym najmniejszym szczególe tego, jak ta książka wygląda, co tam dokładnie jest i tak dalej. Po prostu wszystko, wszystko, wszystko. To może wydawać się oczywiste, ale wcale tak nie jest, bo większość tak jakby. No dobra, nieważne, nieważne. Dobra, więc już wiecie dla kogo, po co, dlaczego, czym się wyróżnia. <laughs> No, to powiedziałam tym, że jest piękne, ale to nie jest aż taki wyróżnik, bo dużo jest pięknych książek. Ważne jest to, że wiem, że cenicie mnie za to, że mam inne podejście do makijażu i właśnie to inne podejście jest też w książce, dlatego że ja nigdy nie dałam sobie i nie chcę, żebyście wy dali sobie narzucać jakiekolwiek kanony. Nie chcę, żeby ktokolwiek mi ani wam mówił, jak macie wyglądać. Ja zawsze mówię o sposobach, w jaki możecie osiągnąć dane efekty, a to wy decydujecie, czy się z tym dobrze czujecie i nie ma nic ważniejszego i o tym też jest we wstępie. Wstęp jest dla mnie niesamowicie ważny. To jest coś, co pisałam na samym końcu i jak na początku też tego wstępu zaznaczyłam, że to był dla mnie taki ważny w ogóle i taki stresujący moment w ogóle napisanie tego wstępu, bo czuję, że to jest takie podsumowanie mojej pracy. Także jeśli go przeczytacie, koniecznie dajcie mi znać, co o nim sądzicie. Jest tam też zapowiedź konkursu, który będzie w przyszłości, bo chcę go zrobić za, nie wiem, za jakieś kilkanaście, góra kilkadziesiąt dni, tak żebyście zobaczyli książkę, ci co chcą, to ją zakupili i tak dalej, bo wiadomo, że każdy, kto chce, to w miarę na początku się tym zainteresuje. No i zrobię konkurs związany z hashtagiem. Oficjalny hashtag w ogóle całych tajników makijażu to tajniki RLM. Także wszystko, co w związku z książką, to hashtagujcie w ten sposób, żebym mogła zobaczyć. No i piszcie w ogóle, piszcie tam w ogóle o tym i tak dalej, i tak dalej. To co następne? A, nadal to, czym się wyróżnia, bo nie powiedziałam jeszcze kolejnej rzeczy. Oprócz tego mojego innego podejścia, też chcę Was nauczyć, żebyście zrozumieli pewne rzeczy, dlaczego dane rzeczy, kiedy ze sobą łączymy, to wychodzi fajnie, a dlaczego jeśli dane kolory ze sobą zestawimy, to wcale to nie wygląda tak na oko, tak dobrze, jakbyśmy mogli powiedzieć, że są lepsze na przykład połączenia. I ja Was uczę, dlaczego tak jest, bo najprostszą rzeczą moim zdaniem jest podanie, nauczcie się to z tym, to z tym, to z tamtym. Każdy tak może jakby, to jest takie uczenie przez wykucie, a ja chcę, żebyście łączyli kropki. O! O! Tak! <laughs> Chciałam jeszcze zwrócić Waszą uwagę na stronę, która jest zaraz po wstępie, a tak naprawdę jest przyklejona do wstępu. Jest to miejsce na Wasze makijażowe cele i problemy. To tu możecie właśnie po tym pisać. Specjalnie są linie, żeby to pismo było takie równe. I ta plama podkładu, która ma Was do takiej szalonej twórczości i odwagi na tej stronie właśnie zachęcić. Piszcie właśnie, piszcie to wszystko, a potem wykreślajcie, kiedy się tego nauczycie. Ja chcę, żeby to była nasza wymiana. Książka jest czymś, co jakby taką wiedzą, takim zebraniem tego, co ja uważam, że jest fajne i ważne i ciekawe dla Was, a Wy możecie oddać mi, że tak powiem, to, czego nie wykreśliliście. I śmiało róbcie tej stronie foty właśnie. I kiedy dopiero zaczniecie i w trakcie, i kiedy skończycie, żebym mogła wiedzieć, na czym się skupić, jaki temat jest trudny, co może nie do końca zostało wytłumaczone. Przecież nie da się zrobić wszystkiego. Wiecie, jakbym chciała napisać wszystko, to by były takie tomy. To by były tomy i każdy to byłby taki rozdział w ogóle i to by się i tak nie dało zmieścić. Więc na wszystko, na co nie znajdziecie odpowiedzi, ja z miłą chęcią zrobię film albo kolejną książkę. Jeśli chodzi o samą treść, dużo rzeczy stąd pokrywa się z filmami, jednak nie wszystko. Czasami filmy są uzupełnieniem książki, a książka jest uzupełnieniem filmów i są tutaj też rozdziały, na przykład ten o poradach dla okularnic i to jest temat, którego absolutnie nie poruszyłam, jeszcze nie zdążyłam po prostu poruszyć w żadnym z odcinków, a jest tutaj tego sporo. I a propos trwałości, a propos plusów, minusów makijażu w ogóle i takich wielu rzeczy, bo okulary wpływają na odbiór naszej całej twarzy i tak samo wpływają na odbiór i na jakby zastosowanie całego naszego makijażu. Także jest tam sporo właśnie na ten temat, no ale oprócz tego też jest dużo więcej, więcej, więcej. Dobra, i jeszcze ostatnia rzecz, na którą chciałam zwrócić Waszą uwagę, to wyklejka, którą zrobiła dla mnie moja kochana Marta. I ona całe to wszystko po prostu narysowała. Jest to tak piękne, że po prostu masakra. I jeden motyw ode mnie, który ja potrafię rysować dobrze, to serduszko. I z przodu książki serduszko jest właśnie od strony treści, a z tyłu tak samo jest od strony treści. Więc tak jakby ta miłość jest w środku. Haha. A i oczywiście pomogliście mi wybrać podpis, więc oczywiście na wszystkich spotkaniach autorskich będę Wam podpisywać własnoręcznie właśnie książki z miłą chęcią, bo właśnie na tym polegają spotkania autorskie i to jest największa radość, ale też każdy z Was ma podpis, o którym zresztą decydowaliście. Pamiętacie pewnie, jak Was zapytałam o to, który podpis i serducho najfajniejsze. I pomogliście mi zdecydować i właśnie jest tutaj. Także jakby co? Każdy ma. <laughs> Dobra, to teraz najczęściej zadawane przez Was pytania. To robię nura po kartkę znowu, bo znowu spadła. Najczęściej zadawane pytanie to Czy będą inne miasta? Albo pytacie o jakieś konkretne miasto. Tych pytań jest bardzo dużo. I tak jak wcześniej wspomniałam, starałam się, prosiłam w ogóle, żeby spotkań było jak najwięcej. I ogólnie rzecz biorąc, ta liczba, czyli 5, to jest podobno sporo, jeśli chodzi o spotkania autorskie. Nie jestem tym doświadczona, bo to pierwsza książka, ale ogólnie to nie jest tak, że ja mogę sobie wybrać, że ja o tym decyduję. To są bardzo trudne do zorganizowania w ogóle imprezy. Jak zobaczyłam, ile was jest, w ogóle jak wrzuciłam na Face'a wydarzenia i zobaczyłam, ile was jest, ile się zapisuje, to jest po prostu... Jestem trochę przerażona i trochę podniecona, nie będę ukrywać w ogóle. No, mam nadzieję, że będzie fajnie i aha, oczywiście jakby ponawiam informację z poprzedniego filmu, że jest zmiana w Krakowie, dlatego że Matras nie ogarnie tego logistycznie, po prostu boi się i ze względów bezpieczeństwa dla Was, żeby nic się nie stało, żeby nikt nie został podeptany i tak dalej. Spotkanie zostało przeniesione, oczywiście info tutaj i w opisie na dole, także jakby w opisie macie też linki do wydarzeń na fejsie. Jeśli jeszcze się nie zapisaliście, to śmiało właśnie tam klikajcie. I niestety na ten moment nie będzie żadnego innego spotkania. Jest ta piątka. Zobaczymy, zobaczymy. Mówią mi, że nie. Ale zobaczymy. Ale raczej nie. No ale no. No co zrobię? No nic nie zrobię. Jeszcze jestem przed nimi. Jeszcze nie wiem. Jeszcze się boję. <laughs> Okej, to przejdźmy dalej. Jak długo potrwają spotkania? Jeśli będzie Was tak dużo, ile się zapisało, większość spotkań jest na 17, to jeśli zaczniemy o 17, to myślę, że możemy skończyć późno. Na pewno po zamknięciu tego danego miejsca, w którym jest spotkanie. I jest to możliwe, że jakby ta godzina zostanie przedłużona. Wszystko zależy od tego, co i jak będzie się działo. Ogólnie ja bardzo chciałam, żeby takie spotkanie odbyło się w taki sposób, że najpierw porozmawiam, poopowiadam Wam o książce, zadacie mi pytanie i tak dalej. Zobaczymy logistycznie, jak dużo z Was przyjdzie, bo czasem jest tak, że bardzo dużo ludzi deklaruje przyjście, a przychodzi mniej. No po prostu jest różnie, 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 różnie. Jak będzie milion po prostu osób, to ciężko będzie to tak ogarnąć, żeby wszyscy słyszeli, a chcę też każdemu z Was poświęcić czas. Nie chcę, nie chcę i zrobię wszystko, żeby nie było tak, że ktoś przyjdzie i nie spotka się ze mną osobiście na spotkaniu. To jest coś, do czego przyłożę po prostu obie ręce i nogi. Tak, mam sukienkę, ale mam pod spodem spodnie, bo ją założyłam tylko na chwilę, bo będę ją miała na jednym ze spotkań autorskich. Dwie nogi mam, ale jedną pokazałam, bo się przewrócę z tego stołka.
No, także zrobię wszystko, żeby każdy mógł się ze mną spotkać, każdy zrobił focie, przybił piąteczkę, jedną albo dwie, dał przytulaska, oczywiście jakiś dedication, foteczka, w ogóle wszystko. Full wypas, jestem wasza. No właśnie. I właśnie od tego są takie spotkania. Pytacie jeszcze o to, czy na spotkaniach będzie można kupić książkę. Kochani, od 4 listopada w każdej dużej, dobrej księgarni ona będzie dostępna. A w miejscach, gdzie są spotkania, ma ich być bardzo, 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 bardzo dużo i mają być te księgarnie super zaopatrzone. Także myślę, że nie ma się o co obawiać. Jeśli nie macie książki, macie ochotę ją kupić, to śmiało na spotkaniu możecie właśnie sobie ją zakupić. Tak. No to kolejna rzecz, która często się powtarza. Co jeśli chodzi o cenę? Cena na spotkaniach nie będzie się różniła od ceny normalnej w księgarni. Ogólnie dobrze sprzedające się książki od razu wchodzą w promocję. I moja książka na okładce kosztuje 42,90, ale w większości księgarni możecie ją dostać w cenie między 30 a 35 zł. I to zwykle będzie normalna cena. Jeśli chodzi o tą cenę książkową, półkową, to mniej więcej to będą takie okolice i każda z księgarni może się różnić, no plus minus 2 do 3 złotych. Także między 30 a 35 normalnie faktycznie tyle za nią zapłacicie. No, okej. Czy książkę można kupić ode mnie? Nie. Nie handluję, nie posiadam książek. Na ten moment mam tylko tą jedną sztukę. Tak naprawdę, naprawdę. Nie mam więcej. <laughs> To jest moja jedna. Także ja nie handluję książkami, książkami handlują księgarnie. I czy online, czy na miejscu, śmiało, jak macie ochotę. Jeśli chodzi o wysyłkę za granicę, bo też o to pytacie i sporo z Was, którzy mnie oglądają. Pozdrawiam oczywiście wszystkie i wszystkich, którzy mieszkają za granicą. Jeśli chodzi, nie wiem na przykład jak Empik czy Matras wysyła, ale wiem, że ze strony wydawnictwa, czyli ze strony znak.com.pl, śmiało, jeśli stamtąd zamówicie, wysyłka jest do całej Unii Europejskiej i do Stanów na bank. Dopytywałam, także to jest zapewnione. A i to super pytanie w ogóle. To mnie strasznie dziwi, ale może nie powinno dziwić, bo część z Was jest młoda i nie ma pojęcia, na czym polegają takie spotkania autorskie. One są w pełni otwarte i są właśnie dla nas, żebyśmy się poznali. Dla nas. Dla mnie i dla Was. Tak. Więc nie ma na nie żadnych biletów. Absolutnie. Są bezpłatne w pełni. Tak. Dobra. I na tym skończmy, tak? Czy to już wszystko? Czy już wszystko? Tak, wszystkie pytania. Wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo. Koniecznie zadawajcie więcej pytań, jeśli macie ochotę. No i co? No i co? No i co? To tyle. To tyle i do zobaczenia. Kto się ze mną widzi? Piszcie w komentarzach. Hej!